Patrycja, czy ty wrócisz do The Voice of Poland?
Nie. <laughs> Dlaczego nie wrócę?
Czemu?
Słuchaj, ja myślę, że pewne rozdziały trzeba pięknie sobie kończyć i przeżyłam piękną przygodę, ale to jest, wiesz, każdy ma inną konstrukcję trochę psychiczną i to jest tak, że ja w tym programie nie spałam, bardzo się przejmowałam. Tam było bardzo dużo i miłości, i hejtu, i emocji, takich troszeczkę dla mnie przesadzonych. W sensie ja myślę sobie, że to powinno być może bardziej zabawą, a nie jest. Ludzie tam naprawdę myślą, że jak odpadną, to jest koniec ich życia już zawodowego, a jak wygrają, to nie wiadomo. To było super, dałam z siebie całą wrażliwość, emocje, doprowadziłam Marcina Sójkę do finału, z czego się cieszę najbardziej na świecie. Poznałam Żanetę, byłam w dwóch edycjach. Patrz, pierwsza Żaneta, potem Sójka, więc myślę, kurwa, że fajnie mi poszło.
Ja chciałam...
<laughs> Natomiast myślę sobie, że pewne przygody się kończą i już wystarczy.
Po pierwszej edycji też tak <laughs> mówiła, więc wszystko jest możliwe.
Ale nie, ale wiesz, to mówiłam tak, ale rzeczywiście, wiesz, to są już dwie edycje. Ja myślę sobie, że na przykład, słuchaj, co tu dużo szukać. Michał Szpak kocha tam być. Mówi mi kiedyś, przyszedł na mój koncert do Hard Rocka, mówi: Patrycja, yeah, jedziemy dalej. Ja mówię: Michał, ja już pasuję. On mówi, chyba sobie żartujesz. On się tam czuje jak ryba w wodzie, a ja nie. I to jest kwestia tego, że mnie ten stres tam troszeczkę przytłacza.
A kogo byś widziała jeszcze w fotelu trenera?
O Jezu, jest tyle fajnych, utalentowanych ludzi, wiesz, naprawdę, no myślę sobie, że już produkcja wymyśli.
Różala posadźcie. <laughs> On ma dobre teksty.
Cześć, tutaj Ernest i Małgosia.
Zachęcamy wszystkich do subskrybowania kanału i zostawiania łapek w górę.
Po prostu przeambitni.